Ja myślę, że zawodnicy sportu walki to też jest e, troszeczkę inna konstrukcja fizyczno-mentalna niż na przykład piłkarz. E, Sporty walki e, wymagają troszeczkę więcej, e, oprócz samej fizyczności, oprócz techniki, e, głowy do tego, aby wyjść i rywalizować, bić się. Ustalmy, że piłkę potrafi kopać każdy, tak? Ale dostać kopa w głowę e, przyjmie niewielu. I gdzieś to jest ta granica, gdzieś ten, ta dyscyplina wyniesiona z maty, z ringu, z klatki, dyscyplina pracy, dyscyplina i szacunku do rywala, trenera, sparring partnerów, kolegów, bardzo często jest gdzieś troszeczkę blisko trybun. Większość trybun ma swoje, ma swój kodeks, ma swój jakiś tam, jakąś tam moralność, której się trzyma, tak? Są zasady, których jeżeli ktoś złamie, no to powiedzmy, że więcej gdzieś do tego, do tej zamkniętej subkultury kibiców nie trafi. I to troszeczkę, to troszeczkę coś, wydaje mi się, że jest, jest wspólnego, a, że zawodnikom sportu walki troszeczkę łatwiej też się identyfikować, bo wie, że ci ludzie, którzy stoją naokoło niego na siedmiotysięcznej trybunie, oni rozumieją, ile on roboty włożył, ile musiał poświęcić, aby, aby wyjść, powiedzmy, ze swoim nazwiskiem troszeczkę na salony, bo oni robią to też na co dzień, może nie wyjdą nigdy na salony, ale krzycząc, robiąc oprawy, pokażą gdzieś tam hasła, które nie do końca w Polsce są, są dozwolone. Większość moich znajomych z M M A niewiele ma wspólnego z klubami piłkarskimi. Janek Błachowicz, który jest z Cieszyna, mój szwagier zresztą, ma w domu bluzę Ruchu Chorzów, ale nie jest absolutnie w ogóle jakoś emocjonalnie z tym związany. Oczywiście jest z tamtego rejonu, brat jak najbardziej, zresztą był ostatnio też tutaj u nas, jest, jest, jest Ruchu, gdzieś tam pewno kupił Jankowi, ale on ma, mówię, z piłką nożną wspólnego tyle, co ja z wyścigami na Służewcu. I, i w zasadzie tyle. Zdarza się, ale um, wydaje mi się, że zdecydowanie rzadziej niż się wszystkim wydaje, że tak jest. Zmienia się football i to zmienia się trochę nastawienie do, do piłkarzy jako zawodników, tak? A, a szczególnie gdzieś tam w sportach walki, jakbyście poszuka-, po, poszperali po forach branżowych, a są portale dosyć mocno prześmiewcze, również ze sportów walki, to zawsze gdzieś ten zawód piłkarz jest taki troszeczkę najbardziej, najbardziej obeśmiany. No ale też trochę chłopaki, chłopaki pracują na to, zakładając sweterki, tak, w serek czy, czy torebki damskie do autobusu zabierając. No to, to nie jest fajne i gdzieś troszeczkę męskość mija się powoli z, z futbolową murawą. A oczywiście są jednostki, są na, i w Polsce, i, i na całym świecie jeszcze takich piłkarzy, którzy nie odstawią nogi i, i, i nie będą um, przy podbuchu gdzieś tam wiatru robić sześciu piruetów, zanim upadną, a, ale, ale jest niestety tego coraz mniej, dlatego um, szkoda, no bo ja bym popracował nad tym, aby jednak troszeczkę ten football wrócił do tego, co było w latach dziewięćdziesiątych, tak? A wjeżdżała ekipa, szeroko rozstawione ramiona i, i wszyscy się ich bali i nikt nie, taki Ratajczyk nigdy nogi nie odstawił, czy głowę wkładał tam, gdzie, gdzie dzisiaj nikt nie włoży nawet tam kolana i um, tego troszeczkę, tego troszeczkę Brakuje. Na pewno teraz Was zaskoczę dosyć mocno, Łukasz Surma, wiele lat naszym kapitanem. Znam Łukasza osobiście, jest moim dobrym kolegą i, i Łukasz jest tak wkręcony w M M A, że stwierdził, że jak skończy karierę piłkarską, to bierze się za to i uważajcie, bo to naprawdę gdzieś tam może kariery wielkiej sportowej nie zrobi, ale fajnie będzie, jak taki piłkarz, właśnie Łukasz jest takim przykładem piłkarza walczaka, który może gdzieś tam charakter z boiska przenieść do M M A. Jacek Wiśniewski to kapitan, to jest przesympatyczny gość. I tak, jeżeli ktoś z polskiego gdzieś tam świata miałbym wybierać zawodnika, który mógł się w M M A sprawdzić, to pewno byłby to właśnie Jacek Wiśniewski, no bo raz, że ma gabaryt, dwa, że swoją boiskową, boiskową postawą pokazywał, że, że jest naprawdę twardym gościem. Nie no, cieszy mnie, że chłopaki mają pojęcie i wiedzę, bo a, kiedyś, e, kiedyś tam ktoś komuś pewno wypłacił jakiegoś tam kopa czy liścia, a teraz każdy idzie do parteru i próbuje tam przydusić czy zakładać dźwignię. Mnie cieszy, bo, bo gdzieś M M A trafia do świadomości e, wszystkich, e, w tym, w tym chłopaków a, z Legii czy, czy z innych klubów piłkarskich i to jest fajne, to jest, to jest naprawdę fajne. Technicznego poziomu nie będę oceniał, no bo ustalmy, że chłopaki zdecydowanie lepiej kopią piłkę niż, niż walczą w parterze. Wydaje mi się, że troszeczkę mamy problem z mentalnością. Piłkarze mają problem z mentalnością i ludzie, którzy są związani z całą drużyną. Bo jeżeli ktoś jest wymieniany jako tak, faworyt, aspirujący największych trofeów, to oni muszą w to uwierzyć, że, że faktycznie tak jest. A mam wrażenie, że oni troszkę wychodzą przytłoczeni tym, że, że ten ciężar bycia mistrzem spoczywa na nich. A to powinno być tak, że oni siedzą w szatni, tak, każdy już ma nogę wyciągniętą, lekko się koncentruje, ale się nie napina, bo wie, że za chwilkę wyjdą na murawę, zobaczą przeciwników a, i głowa do góry, idziemy, tak, i po nich musi być widać, że oni są mistrzami, tak. Gdzieś tam ząb wypadł, lekko za, te spięte mięśnie, staje, patrzę na przeciwnika i ten przeciwnik wie, że już, że już niestety się zesrałem, bo właśnie gram z Legią Warszawa, a u nas tak nie jest. U nas wychodzi Jagiellonia do nas, wychodzi Podbeskidzie i oni grają z nami, bo wiedzą, że są w stanie nas ograć. No nie może tak być. U nas musimy wejść jedenastu takich gladiatorów na boisko, rozstawić się, jedziemy panowie, tak? Strzelamy jedną bramkę, to nie cofamy się za połowę i bronimy jeden zero. Tylko pokazujemy, że okej, dobra, naruszyliśmy ofiarę, to teraz jedziemy, dogryziemy ją do końca. cztery, pięć, sześć, siedem, dziękuję, pozamiatane, pozdrawiamy Was, czekamy na następnych. To jest mentalność, która powinna być w Legii Warszawa. Jeżeli taką mentalność sobie piłkarze gdzieś tam wmówią, że, bo oni mają absolutnie wszelkie umiejętności do tego, aby, aby być mistrzami, e, aby ogrywać zespoły, powiedzmy z dołu, z środka tabeli, dołu tabeli, nie po jeden zero i po wielkich męczarniach dziewięćdziesięciominutowych, a tylko do przerwy powinni wpakować trzy bramki, a potem zrobić zmianę i dać młodzieży troszeczkę pograć.
To jest mistrzostwo, które ja od Legii wymagam i mam nadzieję, że chłopaki, którzy wychodzą na boisko, grają w piłkę, zaczną w ten sposób myśleć. No, to widać, jak chcesz być mistrzem, wychodzisz i przeciwnik wie, że, że jest pozamiatane jeszcze przed meczem. Nie? Tak jak wychodzisz do przeciwnika w ringu i stajesz naprzeciwko niego, patrzysz mu głęboko w oczy i wiesz, czy, czy, czy już ma, czy wygrałeś, czy nie, czy on się ciebie boi, czy nie. I to samo można przenieść na piłkarskie boisko i trzeba to zrobić. No, mam nadzieję, że w tym sezonie. Kropka.